GIOTTI Line dwa metry piętnaście centymetrów szerokości, czyli Slim Camper, Compact, tak się nazywa. Znalazła się już informacja, że to jest kompaktowy i wyslimowany?
Nie, ale znalazłam informację, że ma ogrzewany zbiornik szarej wody, więc na pewno nadaje się jako wersja zimowa.
O, super sprawa. Czteroosobowa. C X sześćdziesiąt sześć, GIOTTI Line dwa tysiące dwadzieścia sześć, wchodzimy. Oj, my mamy słabość do GIOTTI Line.
Tak, i pamiętam, że kiedyś chcieliśmy takiego kampera trzyosobowego, bo tutaj nad nami jest łóżeczko.
Sienę trzysta trzydzieści. To jest to, to dokładnie ta, ta sama opcja. Chodź się cofniemy. Pokażemy od razu, o co chodzi z tym łóżkiem. Jest dla jednej osoby yy, opuszczane. I to jest fajne rozwiązanie. sto osiemdziesiąt dwa na osiemdziesiąt. Także, także yy, fajne rozwiązanie dla, dla trzeciej osoby. Podejrzewam, że można jeszcze na upartego coś tam na dole poskładać, ale przejdźmy do konkretów, czyli jesteśmy na Fiacie. A dlaczego ja mówiłem, że to Ford? Nie, a to jest Fiat.
I widzicie, takie niepozorne y, siedzenia, ale jeśli chodzi o miękkość, y, to zdecydowanie dobrze.
Zagłówek może sobie regulować.
Dobrze i miękko jest. Wygodnie się siedzi, tylko wiadomo, no trochę pod...
Z nóżkami trzeba pokombinować.
Y, no, szkoda, że no, można by było to trochę tutaj wysunąć jeszcze bardziej, ale jeśli chodzi o miękkość, daję piąteczkę.
Ale tu jest bardzo dużo miejsca tak w ogóle. Przecież to jest tylko dwa metry piętnaście szerokości, a tutaj jest bardzo dużo przejścia w środku. Nie wiem, gdzie, gdzie są te oszczędności zrobione na szerokości. Gdzie uciekło te kilkadziesiąt centymetrów.
No, szukamy.
Patrz, mikroblacik.
<laughs>
Jest blat? Jest w specyfikacji. No, ale tutaj pod spodem są ten półeczki, uchwycik, który się przydaje czasami. Tak. Także, no wiadomo, że tutaj też jest, o, jest moskitiera na wejście.
No patrz, tam ktoś pomyślał też o półeczce.
Także prze-, też przydatna szafka. Zobaczmy, push, push, pisze.
No, już ktoś ją spuszował, także jest otwarta. No, no szału nie ma.
O, jak...
<laughs> Szału nie ma, słuchajcie.
Ale nie, to jest mechanizm chyba od łóżka, no gdzieś musiał się zmieścić, tam się pasy nawijają, więc okej, coś za coś.
Umówmy się, że tej szafki dużo nie schowacie.
No ale tak, ale tutaj parapecik pod oknem nad, nad szoferką, więc jakby tutaj też coś można pochować i to jest w ogóle miękkie, więc jak głową uderzycie, obyście nie, jest ok. Też jest radio, o, chyba nawet takie używamy też w naszym automat, więc dlaczego, o co tu nie ma co narzekać, podłoga też fajna. No dobra, zobaczmy kuchnię. Od szafki zobaczmy, chodź, synchronicznie otwieramy dwie szafki. No i w sumie spore są.
Tak jest.
Ale widać pewne takie, wiecie, cięcia.
Tylko y, ja bym zrobiła to odwrotnie, bo widzicie, tu jest szerzej, a tu jest, tu się zwęża. Ja bym, ja bym zrobiła to odwrotnie.
A mówisz z boku.
Tu poszerzyć, a tam niech będzie u góry wąsko.
Nie, nie, nie trzeba zwężać, tu chodzi o to, żeby było więcej miejsca optycznie, to...
No ale co mi po optyczności, jak y, potem nie schowasz tylu rzeczy, ile powinno.
No
No,
dobra, mamy.
to nie ma wyglądać, to ma też być praktyczne.
No ale co, to bardzo, bardzo fajnie.
Dwa palniki.
No ale masz, zobacz, kawałek blatu, to jest w ogóle...
No ale tu Umówmy się, będzie problem, żeby zmieścić talerz obiadowy.
Dobrze, ale całe szczęście, że zmieściły się wszystkie panele sterowania od ogrzewania, od zarządzania kamperem. Zlew.
Tak.
O!
Mhm, ładny.
O!
A to nie wiem, czy to może jest yy, jako deskę, tak.
Nie, to jest plastikowy, można chyba wykorzystywać jako deska. Mhm. Ale czekaj, zlew, ale...
To
A to jest tak jakby wszystko w jednym kawałku zrobione.
no, tak odlane.
No.
No dobrze.
Nie ma, nie ma takiego połączenia. Bardzo fajne.
Jest okej. No i miejcie na względzie, że jak będziecie,
Tylko trzeba... Cicho, cicho. Chodź, przesuniemy mikrofony i teraz.
to jak będziecie jechać po dziurach.
To będziecie wiedzieli, jakim kamperem jedziecie. No, dobra, szuflady? Nie. O, parę jest, część nie ma.
No, jest yy, duża półka do przechowywania.
Mhm.
Ja bym jeszcze ją przedzieliła na pół.
To można zawsze dorobić, to nie jest problemem.
Wszystko można dorobić.
Ale to w praniu wychodzi, no trzeba pojeździć.
O, y, trochę te uchwyty są za płytkie i ciężko za nie ciągnąć.
Jak ktoś ma dłuższe paznokcie oczywiście, nie?
Można je połamać.
O, taka sklejka jak u nas. Grupa Rapido ją wykorzystuje. Za szybko nacisnęłaś chyba. No i dolna szuflada? Czy... A, też.
Tak, też jest.
Jest ok.
Płytka.
A to pewno jakiś techniczny schowek. A nie, jeszcze szuflada.
Nie, widzisz, jeszcze jedna szuflada.
Czyli cztery małe szuflady i duża przestrzeń.
Cztery szuflady.
Ma to sens w sumie, jak większe butelki wyższe, to w tamtej szafie. O, ale lodówka to nie jest taka jak nasza, ale
No patrz, tu jeszcze jakby dorobili zamknięcie, to byśmy mieli fajną przestrzeń zamkniętą, taką, że można coś pochować.
dodatkowa waga.
No dobrze, no to niech będą lamele. No proszę, bardzo ładna lodówka.
Pamiętaj,
Ma głębokie tutaj e, półeczki, bo nie, nie we wszystkich tak są e, głębokie i no i proszę, zamrażarnik całkiem pojemny.
półeczki. Mhm. O. Można się nieźle zmrozić tutaj. Ok. Nie ma tradycyjnych drzwi do łazienki. Ja już dotykałem to wcześniej. Weź zobacz, jak mocno trzeba pociągnąć, bo magnes trzyma.
A, okej.
To jest fajne rozwiązanie.
Lamele, ale powiem wam, że całkiem dobrze chodzą.
Ładnie jeżdżą.
Tak.
Mhm. Ale ten magnes jest fajny, który to trzyma. Mamy toaletę, półeczki. O, jest szafka. Fajna. Na takie małe kosmetyki i z tego co widzę mamy przekładaną łazienkę. I tutaj taka urocza półeczka z boku na rzeczy pod ręką. No, także ten zlewik też taki ciekawy. W Adrii kiedyś takie chyba były. No, ale te, te drzwi z tym magnesem trzymają. One się nie otworzą podczas jazdy. No i co, jesteśmy na tyle tego kampera.
No właśnie i zobaczcie, tam są szafki i ja nie wiem, jakie one są głębokie, ale patrząc na nie od dołu, to myślę, że one są raptem takiej głębokości, więc koszulki chyba na pion trzeba stawiać.
No i też łóżka, wydawałoby się, że dobrze.
Ale sprawdzę, żebym, żebym nie była gołosłowna. Może tylko przesunę troszeczkę tutaj o tą część.
A tutaj mamy wymiary, wymiary łóżek sto dziewięćdziesiąt trzy na siedemdziesiąt cztery.
No to jak na taki wielki kamper, to powiem wam, że to nie jest szał.
No właśnie.
No dla ciebie to już byłoby problem.
Tak musiałbym na ukos spać, a łóżko się kończy.
No i się nie pomyliłam. No, te szafki, słuchajcie, mają w maksie dwadzieścia centymetrów głębokości, dosłownie. Także standardowo złożona koszulka się tutaj nie zmieści.
Ale jest w ogóle ładnie to zrobione. Pamiętajmy o cenie też tego kampera. Sufit, su, sufit jest taki, e, no, z lameli jakiś, nie lameli, tylko e, panel taki śliskie właśnie, więc załóżmy, że kurz nie będzie się trzymać, ale tu jest dużo się dzieje.
Nie, to jest śliskie. To jest śliskie.
Dużo szafek, schowków.
Szafkę mamy tutaj jedną.
No taka wąska. Mhm.
Tak.
No ale za to są w schodach pewno.
No. A nie, tutaj coś jest schowane.
Albo to jakiś... No dobrze, coś tam jest, ale duże to coś jest. Czyli weszło.
Akumulator.
Tak, no.
No i tutaj jeszcze jakiś dodatkowy schowek.
Pewno tam są te re rewizyjne i tu jeszcze też jest.
Tu też jest.
No, to jest konkretnie wielkie. Także nie jest tak źle. Nie, no sypialnia fajna, można ją powiększyć, więc...
No i jeszcze tutaj masz szafki. Tylko musiałabym się wysunąć.
No to już otwierałaś chyba.
Te? Nie.
A nie, jeszcze tutaj.
Tu są jeszcze po obu stronach dwie szafy. Proszę bardzo, jedna. Ale nie ma tutaj y, uchwytu na ubrania. Na wieszaki. I tutaj, i tu jest druga. I tutaj, i tutaj jest uchwyt na wieszaki, tylko trzeba tam bardzo głęboko zanurkować.
Nie, no ale przytulnie jest tutaj, fajnie. Kuchnia fajna, podoba mi się. Ładnie to wygląda.
Ładnie, ale diabeł tkwi w szczegółach i ja bym tutaj y, wiele rzeczy dorobiła.
No zobacz, ale zobacz jak drzwi jak są zamknięte. No. No, na przykład próg tutaj do wejścia do łazienki, zobacz. Zobacz, jaki krok musisz do góry zrobić, żeby wejść.
No właśnie.
Teraz dopiero to widzimy, nie?
No, no dlatego widzisz, to są właśnie takie szczegóły, które wychodzą potem.
No.
Pierwsze wrażenie jest wow, a potem jak zaczynasz się dopatrywać drobiazgów i praktyczności tych drobiazgów, to wychodzi, że jednak no nie jest to do końca tak, jak powinno być.
Tak. No, trzeba pojeździć. Ale warto go zobaczyć na żywo. Warto go zobaczyć na żywo i wyrobić sobie zdanie. No wiadomo, mamy bałagan targowy, ale bagażnik jest taki fajny, bo nie ma jakby bardzo prosty w ustawianiu. Można opierać tutaj sobie o ściany. Tutaj mamy pewno cały, cały system związany z butlami gazowymi albo...
Nie wiem, jakby tutaj trzeba było te rowery zamocować, to, to już jest wyzwanie.
No i tak myślałem właśnie, tutaj mamy dwie butle gazowe, czyli trzeba trochę poprzestawiać rzeczy, żeby się dostać do tego gazu tutaj w to miejsce. Ale są uchwyty do mocowania przewożonych rzeczy, fajnie. I taka chropowata podłoga. A, to, to Skany Style.
Nie jestem w stanie tego zamknąć.
Widziałaś jaki napis? No na bogato.
Tak wygląda z tyłu. Wrażenia z tego streamowanego GIOTTI Line?
No, ja tak powtórzę, że diabeł tkwi w szczegółach. Początek oglądasz, pierwsze wrażenie jest super i tak dalej, ale potem jak skupiasz się na detalach i szczegółach, to można tutaj by było udoskonalić parę rzeczy, przynajmniej wedle mojej opinii.
No ale pamiętajmy o cenie, bo to jest jakby najważniejsze tutaj, czyli za trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pełnowartościowy kamper półintegra. No miałaś zacząć ten film.
No zaczęłam właśnie, no co, no baza jest ok, silnik jest ok, automat ok, wiadomo tutaj wchodzi, tak jak mówisz, akcyza w koszty, no ale na tej przestrzeni jadą cztery osoby i cztery osoby śpią, więc w sumie jest dobrze.
No większa akcyza. Dwie z tyłu, jedna na opuszczonym łóżku, jedna prawdopodobnie ze stolika.
Tak, no i zobacz, wymiary, wymiary są w sumie takie pod-, zbliżone do takiego blaszanego vana.
dwadzieścia centymetrów dłuższy tylko i pięć centymetrów szerszy.
No, no ale całkiem w środku wygodnie to wszystko wygląda i jakby przestrzeń do mieszkania na pewno jest urocza i przyjemna.
Są małe szafeczki, brakuje tam w paru miejscach drzwiczek, D M C trzy i pół, ale w sumie bagażnik jest
No jest bez problemu, myślę, szansa, że się zmieści w, tych, w tym D M C do trzy i pół tony, bo w sumie to jest pianka.
tak, więc może, może nie będzie przeładowywany. Bardzo fajnie, że są duże zbiorniki. Znaczy wiadomo, mógłby być od czystej wody sto dziesięć, ale mamy sto i sto i
No. No, ale jest okej. Lodówka też nie była najmniejszych rozmiarów, z dużym bagażni-, z, z dużym zamrażarnikiem, tak.
zamrażalnikiem.
Także nie no, pierwsze wrażenie naprawdę, jak ktoś kupuje oczami, to powiedziałby, wow, ładny.
A my już wspominaliśmy o tym, że parę lat temu bardzo mocno nam się Siena trzysta trzydzieści GIOTTI Line, ten model podobał też z pojedynczym opuszczonym łóżkiem, łóżkiem plus francuskie z tyłu. I
No GIOTTI Line w ogóle są ładne, takie, y,
tylko że to takie entry level, no to, to nie jest marka premium, tylko
ale wizualnie dobrze się prezentują.
pytanie, jak będą się prezentować po przejechanych kilometrach, na przykład sto tysięcy jak się przejedzie, niekoniecznie po autostradach, ale tak, mamy fajne ogrzewanie, bo aż cztery kilowatogodziny Trumę, jest kamera cofania, są
Właśnie. <laughs> No widzisz, oni idą bardziej w takie rzeczy, y, które wyglądają, bo tutaj dywaniki są w cenie, a, a ja bym na przykład bardziej się skupiła na innych rzeczach, które są praktyczne i przydatne.
no, też fajne radio. No ale masz zbiornik jest ogrzewany i izolowany od szarej wody, no to jest praktyczne bardzo.
Dywaniki to jest praktyczne.
Tego nie widać, ale to się sprawdza, bo wiemy.
No ale szafki już nie były takie praktyczne, widzisz.
Także zachęcamy Was, żebyście sami zobaczyli na żywo takiego kampera, usiedli, popatrzyli. Nam się bardzo spodobał.
No bardzo nie, po prostu był ładny, ale jak ja podkreślam, diabeł tkwił w szczegółach i te szczegóły niestety już nie są takie ładne.
Wiadomo, przy tej cenie warto, warto się nad nim zastanowić i zobaczyć, czy to jest to, czy lepiej dorzucić stówkę więcej albo sto pięćdziesiąt i mieć coś markowego, lepiej wykonanego, czy po prostu zacząć czymś jeździć, a, a w ogóle to można czymkolwiek zacząć jeździć, bo gdziekolwiek staniemy, to i tak widok wszyscy mamy ten sam.
Ale tak, ale
Tak?
no dokładnie, więc jak mówię, ile ludzi, tyle gustów. Ja w dużej mierze przykładam dużą wagę też do praktyki, do praktyczności tych wszystkich rzeczy, które są na wyposażeniu. I
Tak. A jak już dotrwaliście do tego miejsca filmu, to przypominamy, że uruchomiliśmy sklep kamperek kropka p l, C na końcu kamperec kropka p l. Tam można sobie wybrać, zamówić, spersonalizować odzież karawaningową i wkrótce już będą gadżety. Także można bardzo fajnie się wyróżnić i będzie nam miło, jak w takich kamperach będziecie chodzić w naszych ciuchach przez nas przygotowanych. I co? Dziękujemy za obejrzenie i
do zobaczenia.